Grupa Walim Rajdowy po raz kolejny zorganizowała imprezę pod nazwą Walimskie Lato 2015 z pizzerią Katani. Tym razem konkurs odbywał się w formacie dwudniowym. Organizatorzy tradycyjnie przygotowali fragment kultowego rajdu Elmot, który załogi pokonywały dwukrotnie. W sobotę uczestnicy imprezy rajdowej mieli do pokonania odcinek specjalny Walim-Glinno o długości 3 km. W niedzielę zawodnicy zmagali się z OS-em Sierpnica-Walim o długości 2 km 400 metrów, który przejeżdżano trzykrotnie. Na starcie konkursu zameldowało się blisko 100 załóg. Pogoda dopisała, kibice również. Po dwudniowym ściganiu w klasie pierwszej na pierwszym miejscu uplasowała się załoga Leszek Keplinger i Jarosław Keplinger jadący Fiatem 126P. Na podium w klasie drugiej stanęli Dawid Sokulski z Ryszardem Sokulskim w Fiacie Seicento. Zwycięstwo w klasie trzeciej wywalczyła załoga Mateusz Schneiderski Suzuki Swift. Triumfatorami klasy czwartej zostali Piotr Krzysztofik i Rafał Pogoza. Pierwsze miejsce w klasie piątej należało do Dawida Figurskiego i pilotki Joanny Spodar. W klasie szóstej najlepszy czas wykręcili Maciej Wiatrak i Jarosław Wiatrak w Subaru Imprezie. Zwycięstwo w klasie KDL wywalczyli Tomasz Kurowski i Krzysztof Kręcidło, jadący Polonezem.